Standardowo zobaczymy sobie to od góry, ale proszę, dwa mundialowe muszą być. Okej? Okej. Po lewo złoty Touré, ja myślę, mój skromny typ. Ginola, Jaja Marchisio. Nie zobaczycie lepszego pika w życiu. Zaczynamy od niebieskiego. To jest Jaja! Tak jest! Udało się wreszcie! Jaja Touré! Tak, tak, tak! Za setnym podejściem! To czy to będzie najlepszy pik w życiu? 13 lepszych pomocników na ławce to nie jest ważne. Donovan to też jest bardzo dobry traf. Pamiętam, jak mnie wkręcił w ziemię. No na razie to jest pik warty milion. 90 fizyczności, ponad 90 fizyczności. Trudny wybór. Postawię na Jaja Touré. To na ławeczkę. Dzień dobry, zobaczyliśmy nową drużynę Future Stars i nawet zaszalałem, z tej okazji wrzuciłem kilka FIFA Pointsów, ale nie oszukujmy się, to jest jakieś nieporozumienie, musiala. I jej musiało mu dać po prostu coś lepszego, przepraszam za ten tragiczny żart, no ale żeby karta oceniona na 92, fajnie, ma 5 gwiazdek sztuczek, ale 87 tempa, 84 strzelania, 86 podań, spoko dribbling, no ale proszę was, 2 miliony? Ja bym w SBC dał za niego maksymalnie 300 tysięcy, dlatego że mam Lucio i mi pasuje do piłkarzy z Bundesligi, no nieporozumienie totalne, to samo się tyczy Kvaratskhelii. Czy jakkolwiek się wypowiada jego nazwisko, no 4 na 5, niby okej, tak samo jak na srebrnej karcie, ale też te statystyki tak no jak ja mam, no nie. Nie mówię, że wszystkie karty mają być najlepsze, prawda, bo to byłaby przesada, no ale niech te najlepsze w drużynie rzeczywiście mają statystyki na miarę swojej oceny ogólnej, bo no jestem rozczarowany, ale i tak wydałem pieniądze. Grałem Alvarezem, sprzedałem Alvareza. Jezu, dużo się działo, oglądajcie. 99 meczów wypożyczenia to jest? Dobra, no zaufam wam. I tak z 80 plus nic nie trafię. Nie będzie tu animacji. Dobra. O, nie oszukałeś mnie, dobra. Kurde, szkoda, chciałem ci dać timeout na kilka tygodni, ale dobra, skoro mnie nie oszukałeś, to... Okej, no sprawdzimy sobie Ediego. To nawet nie jest 90 oceny, bo co? 90 oceny, bo ma 93 tempa i 93 dryblingu. Z całym szacunkiem dla tego piłkarza. Ale jej go tutaj brutalnie potraktowało. Dax United, okej. <laughs> Okay. Że ja nie wpadłem na taką nazwę, okej, okej. Bo to nie moja taktyka. Wejdź na kanał Błachu na YouTubie i jego najnowszy film jest właśnie o taktyce. Neymar? Ankara Neymar? Neymar? Z fałszyka? Czy warto robić pika z Hero? Warto, jeśli trafisz coś dobrego. Czy trafisz coś dobrego? Tego ci obiecać nie mogę. Ale powiem tak, w niedzielę ma się pojawić jakaś nowa paczka z ikoną, gdzie będą do trafienia Prime, jakaś wyższa gwarancja oceny ogólnej, więc się zastanów. Co wolisz trafić? Czy dzisiaj na przykład Camposa oraz Okocze, czy w piątek potężnego Bobiego Mura w wersji Prime? To teraz mamy 1-0.
Wow! Jak on tak podał? Okej, skupiłem się, 2-1. Przypomnijcie mi proszę, jak się dobrze wypowiada jego nazwisko. Nketiah. Dosłownie tak jak... No co jest? Przecież... Skąd on tu wyskoczył? Nie byłem gotowy. Nie, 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 naprawdę. Już nawet nie można odpowiedzieć widzowi, bo rywal to wykorzysta. Rywal, który ma nazwę zespołu Dax United, skrót DUT i jeszcze też herb z MLS-u. Co się tu wczytało? To jestem ja z alternatywnej rzeczywistości. I teraz Nketiah! 93 tempa. Zajebiście. To co dla widzów? Power... <laughs> Ta gra nie zasługuje na granie w nią na poważnie, no. Wow. Dobrze, 4-0. <laughs> Dziękuję bardzo za ten mecz, było to ciekawe doświadczenie. Jak się kolega nazywał? Patryk. To rozczarowało. Zanim jednak przejdziemy dalej, wytypujmy sobie coś na ten weekend. Jeśli chodzi o mój poprzedni kupon, no miał on miejsce prawie 2 tygodnie temu. Liverpool nie wygrał, Juventus nie wygrał, ale wygrała <laughs> Legia i Atletico. No bardziej bym się spodziewał, że to oni mi to zepsują, ale no cóż, no nieważne. Dzisiaj o 17:00 Monaco gra z PSG i tutaj zaszalałem. No nie ma Messiego i mam wrażenie, że to może źle wpłynąć właśnie na drużynę ze stolicy Francji. Zaskakująco stawiam na Monaco, które ostatnio gra dobrze. Są na 4. miejscu w tabeli. Wydaje mi się, że jakaś niespodzianka tutaj być po prostu być musi. Może Embolo z brameczką, Ben Yedder coś tam wsadzi. Następnie Leeds kontra Manchester United w poprzednim spotkaniu, które miało miejsce kilka dni temu 2-2. Teraz tak, znów trochę ryzykuję, ale czasami trzeba. Stawiam na czyste zwycięstwo Manchesteru United 1,93. Następnie pewniaczek, bo w tym roku Napoli kuponu nam nie zepsuje. Grają wybitny futbol, Kwara oraz Osimhen, no duet przepiękny, 1,19. Tutaj za niebieskimi nie jestem. Liverpool kontra Everton. Proszę, to się wreszcie musi udać, prawda? Ja nie chcę ogółem gadać o Liverpoolu, nie chcę sobie psuć humoru, ale mam nadzieję, że chociaż w poniedziałek wieczór będę mógł się wreszcie uśmiechnąć. Pamiętajcie o tym, że partnerem mojego kanału jest BetClic. Posiada on ofertę skierowaną do pełnoletnich widzów, która znajduje się w komentarzu przypiętym pod tym filmem przy rejestracji kod PLKD. Oczywiście obstawianie jest legalne, tak jak powiedziałem, tylko dla osób pełnoletnich. Mogłoby mi wreszcie coś siąść. Na szczęście w grze siadało. 20 była, czy... O Jezu, o Jezu, o Jezu, dobrze, że bez Mbappé na napadzie. Aha. I niestety Müller 1-0. Fantastycznie rozpoczynamy to spotkanie. Niemiec bardzo dobrze kończy. Faul, czerwona, nie ma. Dziwny strzał. Matko jedyna! Czemu to się tak bija? Jeżdżą na wszyscy i tę piłkę odbierają, moi nie potrafią trafić. Hugo Sanchez na szczęście nie obstrał zbroi, 2-0.
Za łatwo! Dobrze, 1-3. Mega nieprzewidywalne zagranie w tej grze, no i co z tego, jak Alvarez jest wciągnięty dupą przez Ramosa. Nie, to w ogóle formację zmieńmy i wprowadźmy kogoś nowego na boisko. Już cokolwiek, naprawdę, nie mam sił po prostu. Może jeszcze... <laughs> No co to było? Alvarez zawiódł w tym meczu. Tyle powiem, miał tę jedną sytuację. Trzeba było tam wbiec, wyprzedzić tego Ramosa. Ja wiem, że Ramos jest przezajebisty. Kurczę, myślałem, że jakieś ciekawsze paczki będą, ale no niestety mamy paczkę Ultimate, otwórzmy dwie. Okej, trochę wystarczyło się spłakać i mamy Kyliana Mbappé w pierwszej paczce, pięknie. Okej. Nie, dobra, <laughs> nie, no proszę was, to jest 80 zł. A, nie, tak, o. Kolejne 10 tysięcy w portfelu, a będzie to akurat na Irlandczyków. McGoldrick. Jeśli przegram ten mecz, to sprzedaję Alvareza. To jest ten, co mu korki wywaliło! Ja pierdzielę, naprawdę? Czy ktoś gra w to w ogóle? Nie, to jest hit. Tamten mecz rozpoczął się jego bramką. Ja strzeliłem i wywaliło go. Nie, nie, graj. <laughs> O ty kochany widzu. I teraz wyjdzie przy remisie. Przegram ten mecz jedną bramką, prawda? Przy remisie, no prąd stracił w domu. Mówiłem, że czekam na rewanż, ale to tak nie przypuszczałem, że potraktuję to poważnie. Alvarez, Czerki. Przepraszam, bo to było obrzydliwe, ale no myślałem, że Argentyńczyk z pierwszej piłki to strzeli. Czy jadę na mecz Liverpool-Real? Nie, ani na ten, ani na rewanż. Stwierdziłem, że polecimy sobie do Stambułu na finał, w którym to będzie grał Liverpool. Ale wkrótce jakiś tam meczyk będzie. Chyba w Fifie. Poczekajmy. Jurgen Klopp powiedział rok temu, żeby kibice Liverpoolu rezerwowali hotele w Stambule. Myślicie, że Jurgen Klopp by mnie okłamał? Komu jak komu, mu ufam. Bardziej niż naszym politykom. Ale dużo już tam hoteli zajętych, kurczę, no jeszcze nie klepnąłem. Dobrze, przyjęcie Czerki, prawa noga. 3-1. Oj, 4-1. Wow, Kylian, ładne przyspieszenie. Ale no niestety tutaj Nowaczek, niepotrzebnie tego precyzyjnego próbujesz. Tutaj no po prostu strzelasz Kylianem i tyle. Alvarez lob. Niepotrzebny, trzeba było strzelać. Jako że wygraliśmy, możemy sobie otworzyć jedną paczkę. Kwara, kwara. Mój Boże. Nie wiem, tak stwierdziłem sobie dzisiaj. Fajnie będzie, jak pootworzę tak pootwieram spontanicznie paczki sobie. Jak tam na razie wygląda? 9 bramek, 3 asysty. Szkoda, że nie ma 7 centymetrów więcej. Wtedy to już w ogóle bym szalał za nim, no ale nie można mieć wszystkiego. Shadows! Jestem gotowy. Schmeichel, okej. No obrona troszkę lepsza. Nie lekceważę. Cyk i po długim. Fantastycznie, 1-0.
Jedna wskazówka, żeby grać lepiej, to nie tutaj. I Kylian Mbappé! Prosto z fałsza. I zimna krew. Super, 2-1. 45. Ależ tutaj podał i 2-2. Teraz Neymar i 3-2. Szybciej, naprawdę, jak szybciej podaje z pierwszej. Nawet czasami no nie trzeba podać nadzwyczajnie w to pole karne, tylko nie można kisić tego ogóra. Trzeba zagrać, próbować. Czasami nawet nie myśląc, bo gra potrafi wybrać lepiej niż my. I jeszcze jeden, 4-2. No i to jest wreszcie mecz Neymara. I jest 5-2, Sorloth! Jak sprzedasz Alvareza, to stać ci na Pele 9-1. Od wczoraj nie było żadnej odklejki w moim składzie, więc zarzucam ci pomysł. <laughs> Neymar 6-2. Kurczę, no ten Pele nie brzmi źle, ale czemu? Czemu wy musicie tutaj takie pomysły umieszczać w mojej głowie? Nigdy nie było Pele tutaj. Ale nie, no 2 miliony 400 Pele. Jako że wygrałem, mogę otworzyć jedną paczkę. Zasłużyłem. No wreszcie chociaż doczekałem się walkoutu Thomas Müller, 24 tysiące. Do tego mamy 0 kart 84. Aha, ale Alvarez jest fajny. Dobra, czekajcie, zaraz wracam. Jezu, co się stało? Kto mi to zrobił? Niektórzy nazywają go nawet jednym z najlepszych w historii. Gratki trafienia. Teraz Seli Alvareza kup. Nie no, aż tak by mnie nie odkleiło. Gdzie tu Kwarson? Nawet na rynku nie ma. Kwarson, tego jeszcze nie słyszałem. Ja wiem, że czasami moje transfery są odklejone, ale żeby za tego Kwarę zapłacić więcej niż 800 koła. Jaszyn, dobrze, że mam Pele na takie spotkanie. Alowajran. Jorginho za nim, Capdevila. Zobaczymy, jaki futbol będzie prezentował przeciwnik. No i co najważniejsze, debiut legendy futbolu, ikony tego sportu. Pele trochę drewniany. Dobra, ale World Cup się nie liczy. W World Cupie to każdy trafił Pele. To była odklejona edycja gry i to nie jest kanon Ultimate Team. Jak na przykład macie w Dragon Ballu GT i no niektórzy tego nie uznają jako coś, co się wydarzyło, no to to samo, znaczy większość, to to samo się tyczy z World Cupem. Aleksander... Co? To jest rzut karny! Oczywiście niczym GOAT obecnych czasów Pele na 1-0! Nie widziałem, by ktoś lepiej wykonał rzut karny w tej grze. Nie musicie się ze mną zgadzać, ale musicie. Pele, Polek... Aj, dobrze, dobrze. Jeszcze jedna przekładanka. I teraz Pele! Wycelowałem w sam środek, się przyznam. Pierwszy raz się przyznam, że wycelowałem w środek. Nie wierzę, że to mówię, ale to moja wina, że nie ma gola. Evil Damian. <laughs> I 45. minuta. Jairzinho ku mojemu zaskoczeniu nie kończy.
O, Lucio! 2-0. I czy Pele za 2 miliony 400 tysięcy strzeli bramkę z akcji? Kurde, wytniemy to oczywiście. I Alexander Arnold niestety nie obronił. Alo Wajran na 2-1. Pele, proszę z lewej nogi, kurde, za wolna przekładanka. Na szczęście nie ma. Ostatnia minuta, no niestety zabrakło staminy, ale i tak wygrywamy. Niestety to nie był mój cel, chciałem zrobić 9-1, ale 8-2 też może być. Ależ paczuszki dostaliśmy, niezbędnik przyszłych gwiazd. Zawiera 30 rzadkich złotych piłkarzy, w tym dwóch o gwarantowanej ocenie 86+. Do tego ta... Aha, to gówno jakieś, dobra. Dwóch piłkarzy TOT, 27% na trafienie przyszłej gwiazdy. Myślałem, że jakiegoś pika może dostaniemy. Ładuj 12k. A więc zaczynamy od tej paczki. <gasps> Jest Future Stars! A czy ktoś do pierwszej drużyny Anglia? Napastnik! Ojej, Nketiah! Skurczybyk kosztuje 290 tysięcy, jest niewymienny! Ja grałem nim na wypożyczeniu i... No nie oszukujmy się, no on tam nic nie zrobił. 300 tysięcy za kartę 4x3. Paczka roku, 4 informy. Kurczę, no nie chcę narzekać. No ja go wpuściłem z ławki i też. No to... Dobra, na szczęście to możemy squicksellować. Ale spoko, 300 tysięcy. Nie marudzę, nie marudzę, nie zrozumcie mnie źle. No to mamy jeszcze paczkę z gwiazdą. I jest kolejny film, ale dawaj, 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 dawaj! To jest ten SPD kosztujący 20 tysięcy, no. <gasps> To jest niewymienne! Dobra, no powiem tak, otworzę jeszcze jedną paczkę z gwiazdą, bo lecą karty, okej? I jest trzeci rzędu! A co to? A, to ten. <laughs> Benzema! Co za paczka! Dobra, to jeszcze jedna, bo teraz poleci kwara. Nawet lepiej. Dzisiaj wieczorem kończę FUT Champions, jutro na kanale nagrody, no i w niedzielę wieczorem pewnie jakaś ikona. Trzymajcie się, cześć!